Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj troszeczkę w innej formie tutaj się dla Ciebie pojawiam. I chciałam Ci trochę opowiedzieć o medytacji. Chciałam Ci tak naprawdę zdradzić mój sekret moich też sukcesów, mojego działania, w jaki sposób ja to robię, z czego między innymi korzystam. I podzielę się właśnie z Tobą tym, co odmieniło moje życie. I jest to potęga medytacji stosowana w codziennym życiu. Praca, którą dziś wykonuję, to czym się zajmuję, również jest, zawsze się uśmiecham do tego, że jest wymedytowana, bo pamiętam, jak pojechałam na wakacje, właśnie wtedy, kiedy napisałam swoją pierwszą książkę, Popraw koronę, idź po swoje. I byłam tak zmęczona, bo no w sumie to było dziewięć miesięcy pracy z wydaniem tej książki i byłam bardzo zmęczona i zastanawiałam się wtedy, jaki mam kierunek obrać. To był dwa tysiące dziewiętnasty rok, kiedy ta książka na początku roku do mnie przyszła gotowa do domu. I zastanawiałam się, jaki kierunek mam wybrać dalej, żeby iść jakby, jaką ścieżką iść. I to było dla mnie wtedy trudne. Byłam w takim momencie życia, że jakby już wiedziałam, że chcę pracować z kobietami, już robiłam różne kroki, jeśli o to chodzi. Już wcześniej tutaj zajmowałam się w moim mieście czymś takim, jak robiłam śniadania dla kobiet, które pragną od życia więcej. Także gdzieś tutaj miałam jakieś ukierunkowanie, natomiast zastanawiałam się, co dalej zrobić, żeby wejść trochę głębiej w, w te moje działania, żeby troszeczkę wejść głębiej w moją misję. I to była taka moja właśnie intencja. I pojechałam na te wakacje z taką właśnie intencją i z takim zapytaniem, że dedykuję te wakacje znalezieniu odpowiedzi, jaka jest moja misja, dokładnie, czym się mam dokładnie zająć, co mam, w jaką stronę mam dokładnie pójść, bo to, co robiłam, to już mnie nie syciło i jakie kroki postawić. No i przyszła odpowiedź, pamiętam, chodziłam na plażę codziennie rano, lubiłam wstawać o piątej rano, chodziłam na plażę, plaża była pusta, czasami jakieś tam dwie osoby się na tej plaży pojawiały i chodziłam wtedy na tą plażę z taką książką Diamentowe Ostrze. Czytałam tą książkę, dostałam ją w prezencie, ona była u mnie na półce przez dwa lata i mnie kompletnie ona nie interesowała. I tak stwierdziłam, że mam na nią ochotę właśnie na te wakacje.
Czytałam tą książkę na plaży i pamiętam, że tam też dużo było takich instruktażu a propos medytacji, więc troszeczkę robiłam tę medytację wtedy również właśnie a propos, co jest napisane w tej książce. I przyszła któregoś dnia odpowiedź, jeszcze w czasie tych wakacji. I jak usłyszałam w głowie coaching, to byłam bardzo, bardzo mocno zdziwiona i zaskoczona. I tak ci powiem szczerze, że w ogóle mnie ta odpowiedź nie ucieszyła, bo ja do tego miałam taki dziwny stosunek. I pamiętam, że już w dwa tysiące piętnastym roku kobiety pytały mnie, czy jestem coachem, ponieważ mm, no jakoś tak się musiałam zachowywać w taki sposób, że widziały gdzieś we mnie osobę, którą mogły połączyć z tą profesją. I faktycznie było tak, że wtedy zajmowałam też się jeszcze troszeczkę innymi zajęciami, ale miałam takie miejsca, taki czas, że zabierałam kobiety, które gdzieś tam były bliżej mnie, do pubu, do tego pubu chodziłyśmy i ja je tam szkoliłam. Nie nazywałam wtedy szkoleniami jeszcze tego, ale jakby dzieliłam się tą swoją wiedzą, którą ja nabywałam podczas różnych szkoleń, a że rad-, razem pracowałyśmy w takim zespole sprzedażowym, to ja też je uczyłam wtedy sprzedaży. I robiłyśmy tam praktyczne różne ćwiczenia, zadania. Także już wtedy, już wtedy wiele osób właśnie myślało, że ja się zajmuję coachingiem, a ja się tym coachingiem nie zajmowałam i w ogóle nie lubiłam tego słowa coaching. To mi się w ogóle wydawało z takim coachem na takim coachem piłkarskim, który drze gębę na tych swoich piłkarzy. I tak też widziałam takiego coacha właśnie na tych, na tych meczach. I jakoś tak mi się to bardzo mocno z tym kojarzyło. I pamiętam, jak taką, zwłaszcza taką jedną kobietę, która zapytała się mnie, czy ja jestem coachem, to ja wtedy przyjęłam ten coaching jako to, to jej zapytanie ja przyjęłam jako taki policzek na moją twarz, że w ogóle jak ona mogła o coś takiego zapytać. I zaczęłam zastanawiać się, dlaczego tak zareagowałam. Przecież nic złego nie powiedziała, no w sumie to się powinnam cieszyć. Natomiast później w moich takich procesach indywidualnych, terapeutycznych Ja do tego doszłam i kiedy byłam małą dziewczynką, nie taką już małą, bo około tak dziesięciu lat, osiem, osiem, siedem, to rozmawiałam z ludźmi jak, jak dorosła i dawałam im różne takie swoje pomysły na rozwiązywanie ich problemów. I ponoć bardzo dojrzale rozmawiałam z tymi ludźmi, ale ja tego doko- trochę to pamiętam. Natomiast co najbardziej wtedy zapamiętałam, to to, że ja wtedy byłam wyśmiewana. To tak zapamiętała moja psychika, że jak ja tak z ludźmi rozmawiam w taki sposób i dzielę się moimi pomysłami z nimi i w jakiś specyficzny sposób z nimi rozmawiam, no to byłam ja, więc no inaczej nie umiałam. To to jest kojarzone ze wstydem. To jest wstyd wręcz mówić ludziom różne rzeczy i w ogóle mówić to w taki sposób i, i w ogóle mówić do nich. <laughs> To był wstyd, bo byłam wtedy właśnie, miałam taką ksywę yy, mały psycholog, stara maleńka i to zawsze było takie wyśmiewane. I to jest oczywiście sposób, w jaki ja zapamiętałam tą sytuację i ja to tak wyparłam bardzo mocno z siebie, że na długie, długie lata mm, nie wiedziałam tak naprawdę, czym ja mam się zająć. I, tak, i to było wokół mnie. Ja miałam sygnały, że to jest moje, że to jest dla mnie, ale to mnie było, to tak mi się kojarzyło ze wstydem i z czymś takim, z takim odrzuceniem, z takim wyśmianiem, z takim przezywaniem nawet, że gdzieś tam głęboko czułam, że to jest nawet złe. Więc jak do tego doszłam po, po, później, po latach, całkiem niedawno, bo jakieś pięć lat temu, to naprawdę, no, byłam naprawdę bardzo zdziwiona, że, yy, że tak to się dla mnie potoczyło, a jednocześnie zadowolona, że w końcu, bo wiele lat mi zajęło mm, poszukiwanie swojego takiego miejsca na ziemi, kim ja tak naprawdę jestem, ale to jeszcze nie to. Bardziej skupiałam się na początku na poszukiwaniu tego, czym się w ogóle zajmować, co jest moje, co mnie spełnia, co jest takiego, co ja kocham robić, co moje serce się raduje, co ja cała czuję, że jestem tutaj użyteczna, pożyteczna, że mnie to sprawia ogromną frajdę, zabawę, że jest to dobre, że jest to, że mnie to wypełnia. No i porównując to uczucie z moją pracą, gdzie byłam przygaszona i gdzie mnie kompletnie to nie spełniało, nie dawało żadnej radości, żadnej satysfakcji, to bardzo za, za takim zajęciem tęskniłam. No i też stąd ta moja dygresja w ogóle jest, tak żeby troszeczkę tobie tutaj rozwinąć w ogóle też mój taki background. I to było dla mnie bardzo mocne zaskoczenie wtedy na tej plaży, że, bo jeszcze wtedy nie wiedziałam, to jeszcze było przed tymi moimi odkryciami, o którym, o których teraz Ci powiedziałam. I zdecydowałam się wtedy, że skoro ta odpowiedź do mnie przyszła, to ja tej, tej odpowiedzi zaufam, bo ja od wielu lat medytowałam już wtedy i byłam dosyć mocno osadzona w takim prowadzeniu siebie, tak, przez swoją intuicję i wiedziałam, że niektóre podpowiedzi są z głowy, ale te, które nie były z głowy, to ja dokładnie wiedziałam, że one są nie z głowy, tak? One po prostu do mnie przyszły skądś i zawsze takie specyficzne uczucie za tym szło i ja za tym po prostu szłam i temu ufałam i tak naprawdę cała ścieżka, którą w ogóle miejsce, w którym jestem, jest nie zrobione przez głowę, nie wytorowane przez głowę, tylko jest pójściem za tym właśnie odczuwaniem i za tym, co do mnie przychodziło, za tym prowadzeniem. I tak naprawdę e, wtedy jeszcze bardziej się przekonałam, jak to życie prowadzi i jacy my jesteśmy mocni, jaką moc mamy, jakie światło mamy, kiedy my sobie pozwolimy na to światło, żeby tego światła używać, żeby, żeby kiedy pozwalamy sobie słuchać siebie, kiedy pozwalamy sobie, żeby ta mądrzejsza, wewnętrzna nasza część, jakaś siła wyższa, pozwoliła, żebyśmy pozwolili sobie, żeby nam, żeby nas prowadziła. I dzisiaj Ci muszę powiedzieć, że na bazie właśnie medytacji, wizualizacji, pod tym się oczywiście kryją przeróżne techniki, przeróżna, przeróżne obszary pracy, tak jak chociażby hipnoza, czy uwalnianie emocji, czy naprawdę bardzo wiele różnych odłamów nauki łączę. No to właśnie bazą jest ta medytacja i wizualizacja, którą posługuję się w swojej pracy i są to główne moje narzędzia, a moje klientki naprawdę i ja sama cieszą się soczystymi efektami w wielu obszarach swojego życia, bo też jest mitem, że musimy pracować nad jakimś jednym konkretnym obszarem, żeby były efekty akurat w tym obszarze. Z mojego doświadczenia wynika, że jeżeli pracujemy ze sobą, odkrywamy te części, które nas blokują, to później na wszystkich obszarach tak naprawdę jest taki skok kwantowy i jest ogromny wzrost. I teraz ja wiem, ja sobie zdaję z tego sprawę, że w ogóle słowo, sam wyraz medytacja dla wielu z, z Was może być mało ekscytujące, może być nudne, się kojarzyć z nudą, może być mało pociągające, ale też sobie doskonale zdaję sprawę z tego, że ludzie boją się medytacji, ponieważ mają o niej błędne wyobrażenia i dodatkowo jest to też podsycane w ogólnodostępnej wiedzy. Zresztą jest bardzo dużo dezinformacji i w dzisiejszych czasach tym bardziej uważam, że trzeba tą medytację stosować i uprawiać, dlatego że medytacja nam daje połączenie z takim wewnętrznym nawigatorem i my wtedy już nie słuchamy tego, co jest na zewnątrz, tylko my sami w sobie wiemy, co jest dla nas dobre. I do tego Ciebie bardzo mocno zachęcam, żeby to trenować, bo uważam, że jest to umiejętność tych czasów i ona jest bardzo, bardzo, ale to bardzo na wagę złota. I gdybym miała wybrać tylko jedną rozwojową praktykę z całego tego oceanu praktyk, to byłaby to właśnie medytacja. Medytacja może mieć niesamowity wpływ na całe nasze życie, jeśli damy temu szansę. Mało osób zdaje sobie sprawę, jak potężne efekty może przynieść praktyka medytacji w każdym obszarze Twojego życia, o ile tutaj nie stawiasz takich sztucznych barier pomiędzy tym, że nie można medytować, jeżeli chodzi o pieniądze, tak, że, że to jest złe, że niektórzy tacy właśnie nauczyciele duchowi głoszą, że jeżeli ty chcesz mieć sukces finansowy i masz takie pragnienia, to wtedy nie, jakby trudno jest zostać oświeconym, poszerzać świadomość. I to są takie właśnie moim zdaniem sztuczne bariery pomiędzy właśnie pieniądzem, sukcesem, życiem, po prostu ogólnie mówiąc, a medytacją. I uważam, że z mojego doświadczenia i z doświadczenia też moich klientek, to absolutnie w żaden sposób materia, czyli bogactwo, sukces finansowy, nie kłóci się z medytacją i z duchowością, a wręcz wpływają na siebie synergicznie. Nawet pójdę o krok dalej i powiem Ci, że duchowość bardzo mocno wiąże się z materią i im bardziej rozumiesz duchowość, im bardziej w tą duchowość wchodzisz, tym więcej zaczynasz um, gromadzić materii, tym, wie, tym, tym lżej do ciebie pieniądz yy, przypływa, dlatego że to jest tylko i wyłącznie rezultatem tego, jak dobrze siebie poznałaś i jak, jaką masz odwagę do tego, żeby wyrażać to, kim jesteś i jaką wielką odwagę do tego masz, żeby głosić i dzielić się talentami z całym światem. Tak? To jest duży odcinek duchowości i wiele osób tego nie wie i właśnie wtedy przypływa pieniądz. A więc to ma ogromny finanse, tak? Materia i duchowość są nierozłączne. Jedno bez drugiego nie jest w stanie istnieć. I teraz medytacja jest najważniejszą praktyką psychologiczną i duchową? Absolutnie. Neuronaukowcy dowiedli, że mózg osoby, która medytuje, totalnie różni się od mózgu osoby, która nie medytuje. Wykazali, że osoby, które medytują regularnie, a co to jest medytacja? Medytacja to jest trening umysłu. To jest przyglądanie się swoim myślom, swoim emocjom, to jest przyglądanie się temu, co w tobie jest, jakie schematy się pokazują w twojej głowie, w ogóle jakie myśli przypływają do twojej głowy. To takie osoby, one wykazują mniejszą aktywność neuronalną w tej części mózgu, która jest odpowiedzialna za myśli i emocje. To oznacza, że te osoby, które medytują, one wykazują grubo, ne, grube neuronalne tkanki w obszarze mózgu odpowiedzialne za e, współodczuwanie, za radość, za miłość. I to dzieje się konkretnie, konkretnie na poziomu mózgu. To nie jest jakaś ezoteryka, coś nieuchwytnego, nie wiadomo co. I teraz Daniel Goleman i Richard Davidson, naukowcy, którzy studiowali neurologię medytacji, oni wykazali, że regularne bycie w medytacji przeobraża chwilowe stany jedności w trwałe doznanie połączenia. Bo jeżeli my jesteśmy, my rozumiemy, że jesteśmy w jedności, a nie jesteśmy w oddaleniu, to tak naprawdę ze strachu przechodzimy w miłość, a te właśnie uczucia, wysokie uczucia, one nam totalnie zmieniają materię, tak? To jest to, co powiedziałam przed chwilą, że wtedy po prostu zaczynamy odczuwać świat tutaj materialny, bogactwo tak zwane materialne, finansowe jest dla, dla nas absolutnie dostępne i bez ograniczeń.
I medytacja, tak jak powiedziałam, jest treningiem umysłu, jest dystansem od myśli, bo jako obserwator myśli możesz łatwo zauważyć, jakie masz schematy w głowie i te schematy można dużo łatwiej zmienić. A z kolei jeżeli jedziesz na schematach i nie masz tego uświadomione, uświadomionego, to popełniasz ciągle te same błędy, tak samo się zachowujesz, tak samo reagujesz, jakby jesteś w takim y, pudełeczku, z którego tak naprawdę nie możesz się wydostać. Więc jak uświadamiasz sobie, że nie jesteś swoimi myślami, emocjami, ani doświadczeniami, tylko jesteś świadomością, to naprawdę twoje życie zaczyna się powoli zmieniać, dlatego że po pierwsze następuje u ciebie taki klik, totalnie zmieniasz myślenie, zaczynasz widzieć więcej, a po drugie też następuje taki shift energetyczny. Medytacja wprowadza umysł w głęboki relaks, tak? My pozwalamy wszystkiemu być, niczego nie osądzamy. Pojawiają się w mózgu fale alfa, teta, ciało się y, bardzo głęboko relaksuje i właśnie w takich warunkach umysł zaczyna działać inaczej niż normalnie, dlatego że otwiera się dostęp do wyższych świadomości. I mamy tutaj dostęp do rozwiązań, do twórczej, do swojej twórczości, do intuicji i możemy tak się programować, żeby na przykład kiedy medytujesz, podświadomość, tak? Tutaj mogą być różne części, podświadomość, właśnie intuicja, twoje wyższe ja, podsunęła nam rozwiązania i to jest dokładnie to, co ja zrobiłam, będąc na plaży w Maj- na Majorce, na wakacjach, że zaprogramowałam jakąś część siebie na to, żeby mi po prostu pozwoliłam sobie, że przyprowadziła mi to, co jest dla mnie w tamtym momencie najlepsze. Więc tutaj jest mm, naprawdę ogromny wachlarz y, możliwości i potencjału, y, jaki możemy rozwijać, wykorzystując do tego właśnie medytację. Tak? Możesz znaleźć odpowiedzi, co jest twoim powołaniem, w jaki sposób zarobić pieniądze, jaki właśnie postawić kolejny krok, to co ja zrobiłam. I teraz potem wyciągasz te informacje na poziom świadomy, a później no, trzeba jakby to poprzeć działaniem, tak? I do czegoś takiego nie dojdziesz, kiedy twój umysł jest w falach beta, czyli w falach tak zwanej sekretarki, potocznie mówiąc, no, gdzie króluje niepokój, trudne emocje, zamartwianie się, kręcenie sobie filmów, tak? Czyli bycie w pewien sensie, w pewnym sensie takiej właśnie iluzji.
I badania wykazały, że medytujący są bardziej twórczy niż osoby, które nie medytują, ponieważ właśnie medytacja wypracowuje umiejętność wywoływania w sobie stanu relaksacji. I co ja Ci mogę powiedzieć po wieloletnich praktykach medytacji moich własnych, to to, że ja mam takie poczucie, że jestem w medytacji cały czas. Co to oznacza? To oznacza, że jestem bardzo uważna na swoje myśli, jestem uważna na swoje emocje, czyli tak naprawdę mm, można powiedzieć, że jakby latarką ciągle świecę, świecę po sobie, tak? Czyli ciągle mam kontakt ze sobą. I ja Ciebie nauczę również takiej medytacji, ona się nazywa hipnagogiczna. To jest taki stan na pograniczu snu, czuwania. To może brzmieć tak przerażająco, niebezpiecznie, ale to jest nic innego jak coś takiego, co robisz codziennie, tylko często my nie zdajemy sobie sprawy z tego, że my coś takiego robimy i robimy to chociażby rano, budząc się, czy kiedy idziemy spać. I często właśnie w tych momentach pojawiają się fantastyczne pomysły, dlatego już dziesiątki lat temu ludzie eksperymentowali z tymi stanami, między innymi sławny jest tego Tesla, Salvador Dali czy Thomas Edison. Co robi medytacja jeszcze? Medytacja ma ogromny wachlarz korzyści. Między innymi uwalnia lęk przed działaniem, przed porażką. Bo zobacz, może i masz cudowne wizje, ale jak nie radzisz sobie z oporem i prokrastynujesz, no to tak naprawdę nic nie robisz, tak? To się tylko kończy na twoich pięknych, cudownych wizjach, a tak naprawdę można powiedzieć, że to są marzenia. E, takie marzenia w takiej formie, że one nigdy nie będą zrealizowane. A poprzez medytację umysł uczy się nawykowego podejmowania działania, to to oznacza, że wtedy twoja podświadomość przejmuje stery, a ty jesteś nie do zatrzymania, bo nie musisz już tutaj się motywować, szukać na siebie sposobów, żeby podejmować jakieś działania, tylko ty te działania po prostu podejmujesz. I to jest naprawdę bardzo pomocne w całym życiu, a zwłaszcza w biznesie, dlatego że w biznesie, biznes jest taki obszar, najtrudniejszy obszar tak naprawdę rozwojowy, no nie ma większego rozwoju niż w biznesie. I tutaj jest wymagane, jeżeli chcesz w biznesie się realizować, no to tutaj są po prostu no konieczne są twoje podejmowane, twoje działania, bo jak nie będziesz tutaj y, y, tych działań podejmować, jak będziesz się dawała temu oporowi, no to z tego biznesu tobie nic nie wyjdzie. Więc niezwykle to jest ważne.
Medytacja również przywraca w ogóle radość z tego istnienia. Cieszysz się w ogóle tym, że żyjesz. I, a jak już cieszysz się tym, że żyjesz, to znaczy, że jesteś w zupełnie innych wibracjach. A właśnie ta energia, ona totalnie zmienia materię, tak? Czyli znowuż dostajesz inne doświadczenia, no, niż takie, które masz prawdopodobnie dzisiaj. Może masz takie doświadczenia, które nie są świetnymi doświadczeniami, tak? To dlatego właśnie, że jesteś w niskiej energii. W niskiej energii, w, w niskich wibracjach. I to chodzi mi też o to, że jakby masz zapisy, tak, tych niskich wibracji poprzez doświadczenia, które się dla ciebie wydarzyły w przeszłości i które są obecne w twoim polu energoinformacyjnym. Więc czasami nam się wydaje, że jestem przecież taka, ja, ja mam takie wysokie wibracje, przecież jestem taka zadowolona, uśmiechnięta, przecież tak się świetnie czuję, taka radość we mnie, a takie dostaję w życiu niefajne doświadczenia. No właśnie dlatego, że część, duża część, większa część tych doświadczeń i tych wibracji, tak, tych niskich tak naprawdę emocji ciężkich jest zapisana w podświadomości i to trzeba tam to wszystko pooczyszczać. I, i dlatego wydaje ci się, że jesteś w wysokich wibracjach, a tak naprawdę nie jesteś w wysokich wibracjach. Co rzeczywistość ci pokazuje poprzez twoje doświadczenia. I co jeszcze robi medytacja? Medytacja, dzięki medytacji ty już nie potrzebujesz pokazywać na przykład na pokaz, ile masz pieniędzy na koncie, albo kupować czegoś, żeby ktoś ci pozazdrościł. I poprzez tą zazdrość ty się karmisz, karmisz swoje poczucie tak naprawdę wartości wtedy, nie? Ty już nie potrzebujesz, jak ty uprawiasz medytację, to ty już nie potrzebujesz, ty już nawet nie masz tej pustki. Ty już nie potrzebujesz tej dziury wypełniać później poprzez to, że ktoś ci zazdrości czegoś. Nie musisz dowartościowywać się w taki sposób. Medytacja pomaga ci w wejście na linię czasu, gdzie jest dobry prospering, skupiasz się tak naprawdę w sobie, masz dobrą koncentrację, wprowadzasz się w stan flow, tak? To jest stan flow, to jest potężny stan mocy, który prowadzi prosto do sukcesu. Ale co chciałam Ci powiedzieć też, to o tym może też nie wiedziałaś, że zobacz, jak pojawiają się takie pokus, pokusy różne, na przykład chcesz zjeść coś słodkiego, Choć nie takie miałaś plany, bo teraz chciałaś przejść na zdrowe jedzenie, albo chcesz wydać znowu pieniądz na nowe szpilki, torebkę czy nowy kurs. Tak naprawdę ci to jest niepotrzebne i miałaś inne plany. No ale kurczę, coś ci tak bardzo mocno ciągnie i to jest silniejsze od ciebie. Powiem ci więcej. Nie wiem, może masz takie doświadczenia, że musisz sobie lampeczkę wina wypić co wieczór, ale nie chcesz tego robić. I, i zobacz, i, ale jakoś tam cię do tego, do tego ciągnie. I tutaj już sama wiesz przecież, że silna wola nie wystarcza, bo to są zachowania oparte o automatyzmy i są regulowane poprzez silnie zintegrowane sieci neuronalne. I nie da rady sobie powiedzieć, dobra, to ja od teraz tego nie robię, to może zadziała na jeden dzień czy dwa, ale na dłuższą metę to nie zadziała. Także tutaj wiele osób próbowało tego i wie, że nie działa. Natomiast podczas medytacji wprowadzenie elementu świadomości w zachowanie dezintegruje sieci neuronowe, które są za te zachowania odpowiedzialne. Tak, mózg działa inaczej, kiedy go obserwujesz w stanie medytacji, a kiedy nie, no to mózg działa zgodnie ze starymi wzorcami. Jeżeli pragniesz rozwalić cały ten precyzyjny mechanizm męczących cię zachowań, to zapra- zapraszam Ciebie do wspólnego doświadczania potęgi medytacji i wizualizacji. Zaczynamy szóstego listopada we środę wieczorkiem na żywo, na Zoom. Ja poprowadzę Ciebie w tych medytacjach do końca tego miesiąca, do końca października. Możesz dołączyć w niższej cenie. Tutaj będzie link podpięty, możesz sobie zobaczyć. A cała ta praktyka medytacji jest w takim systemie w formie subskrypcji, także możesz sobie po miesiącu wyskoczyć z tego, jak coś nie dla Ciebie to będzie, a możesz potem sobie przedłużyć subskrypcję i raz w miesiącu płacić i razem ze mną medytować. Także zapraszam Ciebie bardzo serdecznie. Link tutaj do tego wydarzenia, do tych praktyk jest w opisie tego nagrania. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia. Pa, pa!